Witam Was serdecznie, słuchajcie, dla tych, co nie mają Instagrama, tutaj Wam pokazuję, Ryszard Szczena wrzucił swoje papiery zrobionym, nie wiem, kalkulatorem, żelazkiem lub czymś innym, to jest nieważne. Wynika z tego, że jest oskarżony z artykułu 160 kodeksu karnego, paragraf 2. Co to jest za artykuł? Tutaj macie wyjaśnienie. Czyli kto naraża człowieka na bezpośrednie niebezpieczeństwo utraty życia albo ciężkiego uszczerbku na zdrowiu, podlega karze pozbawienia wolności do lat 3. Jeżeli na sprawcę ciąży obowiązek opieki nad tą osobą narażoną na niebezpieczeństwo, polega karze pozbawienia wolności od 3 miesięcy do lat 5. Czyli wynika, że coś temu dziecku zrobiłeś. Nie wiem. Nie będę ci tu pomawiał, ale z tego wynika. I nie wybielaj się tutaj. I nie rób z nas idiotów, że ty jesteś niewinny, bo dozoru za nic nie dostałeś. Jak jesteś takim milionerem i masz tyle pieniędzy na adwokatów, to ja mam dla ciebie taką propozycję. Wynajmij dobrą opiekunkę do dziecka, zabierz tą swoją fruzię w Bieszczady, powiedz jej, żeby ogoliła bobra, tam się nachlejcie, pobijcie, zerżnij ją dobrze i będzie między wami wszystko ok. Tylko nie znęcaj się nad dzieckiem. A teraz Najman, promotorze najlepszy do ciebie. Jeśli ty zatrudniasz takich ludzi i nie masz z tym żadnego najmniejszego problemu, to jesteś gorszy od nich. Bo nie wierzę, że tam w tej sprawie nic się nie wydarzyło, że dozór jest za nic. I jeżeli dojdzie do walki Najman kontra Ryszard Szczena, to będziesz ostatnim, najgorszym, największym frajerem, mimo to, że już jesteś. A tak poza tym macie pozdrowienie od Pinkrengera. Tyle na dziś ode mnie, trzymajcie się, pozdrawiam, do usłyszenia, hej.